Cześć grzybofile, witam Was siedemnastego marca z okolic wsi Lubień, być może już Wam znanej z moich ubiegłorocznych nagrań, ponieważ to właśnie w tutejszych lasach kosiłem, <laughs> można by powiedzieć, swoje pierwsze ubiegłoroczne prawdziwki. Dziś wchodzę jednak do tego lasu od trochę niestandardowej strony. Właściwie od strony standardowej, ale niedokładnie w tym punkcie <laughs> zaczynam swoją wędrówkę. Niedokładnie tą drogą, którą zawsze zaczynałem. Ale tak czy inaczej wylądujemy w rejonie pięknego strumienia, który też już Wam kiedyś pokazywałem. Chciałbym tam sobie dzisiaj właśnie podejść ze względu na naprawdę cudowną pogodę, jaką dziś mamy. Mam nadzieję, że słońce będzie docierało również właśnie do koryta strumienia. A pogoda ostatnio jest naprawdę fantastyczna. Gdy spojrzałem dzisiaj, zerknąłem do internetu na prognozy pogody na najbliższe dni, to praktycznie cały kolejny tydzień, cały najbliższy tydzień ma być właśnie tak słoneczny. Aż nie mogłem uwierzyć, szczerze mówiąc, widząc właśnie te prognozy. Niezwykle optymistyczne. Może jeszcze trochę deszczu by się oczywiście przydało, ale też nie jest źle, bo gdzie leżał śnieg, tam już akurat będzie topniał przy tej pogodzie, więc to też dobrze. Zresztą jak widzicie, daje to już swoje efekty, bo jest jak najbardziej mokro. Nawet na takiej otwartej powierzchni drogi. No dobrze, nie ma co się rozgadywać. Najpierw trzeba wejść do lasu. Oczywiście nie łudźmy się, że możemy dziś liczyć na jakieś większe zbiory, konkretne takie już. Na to absolutnie się nie nastawiam, chociaż czarek bym nie wykluczał. I nie wykluczałbym też znalezienia, a nie nazbierania, bo to grzyby chronione, smardzów. Jeżeli chodzi o takie właśnie miejsca, jak tutaj widzicie, czyli miejsca, gdzie mamy świeżo ścięte drzewa, gdzie mamy właśnie miejsce, gdzie te drzewa są zawlekane przez minione również lata. No i mamy właśnie dużo trocin. Takie właśnie naturalne składowiska przy lesie, składowiska drzew ściętych. To są świetne miejsca dla smardzów.
Może jeszcze jest trochę za wcześnie, więc też, też się tutaj jakoś konkretnie nie nastawiam. Ale zdziwić bym się nie zdziwił, gdybyśmy na jakiegoś smardza w takim właśnie miejscu dziś natrafili. Zresztą w takim właśnie miejscu pokazywałem Wam smardze, co prawda w nieco późniejszym okresie, w ubiegłym roku w okolicach Babiej Góry. To samo województwo, ale jednak trochę inne miejsce, bardziej jeszcze chłodne, o tak wczesnej porze roku zwłaszcza, bo bliższe właśnie górom, ale właśnie w takim miejscu smardze mieliście okazję zobaczyć już na moim filmie. A tak na marginesie, wy co prawda nie macie okazji, nie macie możliwości poczuć tego na nagraniu, ale ewidentnie czuć w powietrzu wiosnę. Zapewniam, bardzo przyjemne uczucie, bardzo przyjemna woń, woń przyrody budzącej się do życia z zimowego snu. A jeśli po moich słowach o dzisiejszych warunkach pogodowych czujecie się trochę skonfundowani, widząc ten jednak wciąż zalegający śnieg, to śpieszę nadrobić niedobory w zakresie informacji co do temperatur. <laughs> Mamy mianowicie dziesięć stopni powyżej zera. Choć jak widać, ten śnieg tak momentalnie nie topnieje. No i zaczyna się las. Po lewej stronie, po prawej jeszcze łąka, ale po lewej już las, więc już się w niego staram zagłębić. I tam właśnie w dole powinien sobie biec strumień. Jeszcze może nie będziemy nim szli. Jeszcze sobie podejdę trochę wyżej może drogą, ale, ale już jest cudownie. To jest niewiarygodne, jak wszelkie hormony szczęścia teraz się uaktywniają na ten widok i na te dźwięki. W tej sytuacji to jednak nie będę podchodził wyżej drogą, tylko już tutaj sobie się podelektuję tym strumieniem, bo nie wiem, czy tam wyżej też słońce będzie nam go tak ładnie doświetlało jak tutaj, więc korzystajmy z tych idealnych wręcz okoliczności. Zobaczcie, jak ładnie niebo się odbija między drzewami i same drzewa rzucają cień na strumień.
Ciężko się naprawdę oderwać od tego strumienia, więc jednak postanowiłem ominąć jego fragment drogą. I przy okazji macie szansę być może rozpoznania tego miejsca, bo już wam pokazywałem to wejście do lasu. Koniec tejże właśnie drogi. Tam okoliczny, bardzo ładnie położony domek czyjś. Tam sobie kołuje jakiś ptak na niebie. O, teraz go widać. Tam ktoś ma ule. No i co w sumie tam właśnie zbierałem w ubiegłym roku borowiki usiatkowane, trochę szlachetnych. Pierwsze właśnie w sezonie, jeśli dobrze pamiętam, ale chyba jeszcze mnie pamięć aż tak nie myli. No a tutaj mamy ścieżkę, czy też wręcz drogę leśną, którą zresztą uciekałem z lasu w zeszłym roku w swoje urodziny podczas burzy naprawdę całkiem potężnej, ale też z dosyć potężnymi zbiorami w koszu. Zresztą abstrahując od braku szumu strumienia, bo ten szum tutaj bardzo delikatnie ledwie dobiega ze strumienia, który mamy tam po lewej stronie, no to poza tym jednym mankamentem, jeśli można tak powiedzieć, no to ta droga też jest fantastyczna. Otoczona zielenią całorocznych drzew, cały, przez cały rok zielonych drzew, drzew iglastych. Jest ławeczka, jest i dylemat, ale nie dylemat na zasadzie usiąść czy nie usiąść, lecz dylemat, czy iść w prawo, w górę, czy w lewo, bardziej właśnie przy strumieniu, przeciąć ten strumień drogą. Hmm. Tędy i tędy już szedłem, ale chyba jednak będziemy się dziś trzymali strumienia, bo w sumie jedynie tam jakaś minimalna choćby szansa na grzyby właśnie w postaci czarek istnieje. Zresztą koryto strumienia przecina się miejscami właśnie z drogą, stwarzając warunki do poszukiwania tych właśnie grzybów w takich właśnie zakolach choćby otoczonych strumieniem, zakolach, w których mamy mnóstwo martwych gałązek. Na nich można by było marzyć przynajmniej o czarkach. Zresztą i co do wspomnianych już smardzów, szanse będą teraz chyba dosyć szybko rosły, bo mamy towarzyszące im często lepiężniki, jak widzicie.
Ledwie śnieg zanika, jeszcze nie zaniknął całkowicie, a już się lepiężniki przebijają. Chociaż chętnie bym się, szczerze mówiąc, przeszedł tam wyżej, konkretnie już wyżej tą drogą, to tak patrząc realistycznie, rozsądniejsze byłoby bardziej dokładne poszukiwanie właśnie czarek na tego typu miejscach. I chyba, chyba właśnie na takich miejscach się skupię, dzięki czemu będziemy mieli na pewno solidną porcję strumienia. W dalszej części nagrania pewnie również, zarówno w postaci jego dźwięków, jak i widoków, bo właśnie na okolicach strumienia będę się skupiał. No i zobaczymy. Widok czarek w takich miejscach, gdzie śnieg dopiero topnieje, dałby nam jakąś podpowiedź właśnie co do budzącej się wiosny. Zwłaszcza że są to tereny chłodne, bo cieniste, więc bliskość strumienia jest tu atutem, ale samo położenie tych miejsc, a więc właśnie zacienione koryta strumieni, już atutami nie są, jeżeli chodzi o szanse na czarki. Pewnie większe szanse, nawet na pewno miałbym chociażby właśnie w lesie łęgowym, a więc nad Rabą na przykład, ale tam zawitam pewnie za kolejne kilka dni, bo nadal się boję, że wiosna się na tyle wolno budzi w tym roku do życia, że mógłbym tam zadeptać niewidoczne jeszcze małe owocniki grzybów chronionych, które już tam zlokalizowałem w ubiegłym roku. Ale w ubiegłym roku pokazywałem je wam tam chyba dopiero w kwietniu, czy nawet maju, jeśli dobrze pamiętam. Mamy dopiero zaczynającą się drugą połowę marca, więc jeszcze kalendarzowo zimę wręcz. Tak więc może nie ma co naprawdę się śpieszyć. No, tu się rozglądam, rozglądam naprawdę dosyć skrupulatnie. Zwłaszcza że szukanie czarek aż takim olbrzymim wyzwaniem nie jest, bo jednak ich kolor stanowi duże ułatwienie, czerwony, jaskrawy kolor, choć jednocześnie mogą być przysypane ściółką, osłonięte igliwiem, liśćmi, więc też jakieś bardzo łatwe to nie jest. W sumie w kontekście czarek powinienem jeszcze podzielić się informacją najważniejszą w kontekście tego lasu, w którym się znajduję, a więc jednak z przewagą drzew iglastych, ponieważ czarki rosną Przede wszystkim najczęściej na drewnie drzew liściastych. Oczywiście zależy które. Czarkę austriacką możemy znaleźć na drewnie także drzew iglastych, ale jednak mimo to również ją rzadziej znajdziemy na drewnie drzew iglastych niż drzew i krzewów liściastych. Krótko mówiąc, w lesie iglastym na czarki szanse mamy znacznie mniejsze niż w lesie liściastym. Natomiast to nie znaczy, że szans tych tutaj nie ma, bo tak jak mówię, czarka austriacka może czasem się zdarzyć na drewnie drzew iglastych. Poza tym drzewa liściaste też tu mamy, to nie jest tak, że w ogóle ich nie ma. Jak najbardziej są. Więc wykluczone to nie jest. I stąd mój niesłabnący optymizm, że może choć jedną, jedyną uda się tutaj dzisiaj znaleźć i wam pokazać. Żeby nie był to jedynie spacer wzdłuż strumienia, ale również takie choćby minimalne grzybobranie. O ile bowiem sam las faktycznie jest dość jednolicie iglasty, no to gdzieniegdzie właśnie, zwłaszcza nad strumieniami i na skraju lasu, jak widzicie, drzewa liściaste też mamy. Być może z tego wszystkiego wysnuliście już słuszny wniosek, że tak naprawdę czarki są tutaj pretekstem, a strumień jest priorytetem. Urok, uroda tego lasu i tego miejsca jest tu dla mnie dziś najważniejsza, a czarki są dodatkiem. Choć miło by było jakieś grzyby znaleźć. Nie tylko sam strumień jest tutaj zresztą ciekawym obiektem, ciekawą atrakcją, ale taką atrakcją jest też mech, który porasta jego brzegi. Prawdziwe dywany z mchu. Cudownie to wygląda. No sami powiedzcie, czy to nie jest bajkowy wręcz krajobraz. Jak sceneria z jakiejś baśni.
Nawet tu niemalże w samym korycie strumienia lepiężniki dzielnie się przebijają. Nie jeden, nie dwa, tylko całkiem spora liczba. A tak wygląda przekrój podłoża. Kolejne warstwy skał. Zgodnie z przewidywaniami, im wyżej idę wzdłuż strumienia, tym jest on bardziej zacieniony, bo jego koryto jest coraz głębsze. Gdybym się uparł, żeby wrócić stąd z grzybami, no to mógłbym oczywiście podejść sobie kawałek w miejsce, w którym zbierałem już tej zimy uszaki bzowe, może pamiętacie, grzyby całoroczne. Również w pobliżu miejsca, w którym się znajdujemy, właśnie się znajduje ich stanowisko, bowiem znajdują się tam krzewy, bzy właśnie między innymi. O, jeszcze trochę chrzęstu śniegu tej zimy możemy usłyszeć, ale jednak co poradzić. Mówcie co chcecie, ale naprawdę mam do strumieni słabość i <laughs> bardziej się na nich będę skupiał. A właściwie na nim, bo to jest cały czas ten sam strumień. Tam dopiero wisi jęzor lodu. Przestraszył mnie przed chwilą ten biegacz. Przebiegł obok tuż nad strumieniem. Jakoś się tutaj nie spodziewałem człowieka na tej leśnej drodze. Dzielnie pomyka tam w oddali z kijkami, ale jednak pan biegł. Nie szedł. Żwawy bieg pod górę. Ojej, ty mnie dopiero <laughs> przestraszyłeś. Ojejku. Uhuhu. Tamten biegacz mnie aż tak nie wystraszył. No co się stało? Ten piesek mnie dopiero przestraszył, ale on to był już tutaj naprawdę dwa trzy metry ode mnie. Ojej.
Jestem tu najwyraźniej nieproszonym gościem, <laughs> że wszczął alarm. No już dobrze, dobrze. Wszystko w porządku. Wszystko gra. Chyba się on mnie bardziej przestraszył niż ja jego. On pewnie biegł za tym biegaczem, yy, za tym panem i chciał do niego dołączyć może. A napotkał mnie. Obróciłem się szybko i uciekł. A ten pan zresztą się oglądał za kimś. Myślałem, że za mną się oglądał, co ja tutaj robię, bo zastał mnie kucającego nad strumieniem. Mogło to trochę dwuznacznie wyglądać. <laughs> Kręciłem strumień, nagrywałem, a, <laughs> a jednak on się chyba oglądał za tym psem. Szczerze mówiąc, tam w górę strumienia chyba nie ma sensu teraz iść. Już dosyć wysoko zawędrowałem, a tam wyżej będzie ciężko się przemieszczać strumieniem, a drogą to chyba nie ma sensu. No i będzie właśnie coraz chłodniej. Tak, tam jeszcze leży śnieg na zboczach. Widzicie? Na środku ekranu. Tu by się jeszcze dało kawałek podejść, ale myślę, że zaraz powoli będę obierał kierunek powrotny i może jeszcze na obrzeżach lasu się trochę porozglądamy. Tak, nie ma co wyżej iść. To sobie zostawimy na kolejne miesiące, gdy grzyby ruszą, bo jeśli pamiętacie, to tam naprawdę było ich dużo. Pełne kosze kurek, stąd w ubiegłym roku wynosiłem. O, no i borowików też, ale głównie kurek. Może to taki był sezon, bo to był mój pierwszy sezon w tutejszych lasach. Zobaczcie, piesek robi drugie podejście. No nie bój się, nie bój. Chodź, chodź. A, jednak, jednak się boi. No przykro mi. No co, piesku, teraz ja idę do ciebie, nie ty do mnie. Teraz się dopiero będzie bał. Biedny. Naprawdę tak groźnie wyglądam. No dobrze, to ja tu sobie przysiądę. Zrobię sobie przerwę na herbatę i kanapkę. I może piesek sobie na spokojnie w tym czasie przejdzie. Póki co boi się nadal. No chodź, chodź. Do jedzenia nic ci nie dam, ale nic ci nie zrobię. Biegnie, ale z zachowaniem dystansu. Drugą stroną drogi. Już jest trochę bliżej i na środku drogi.
Nie wiem, czy się odważy. Bada teren. Podchodzi coraz bliżej i wraca. No chodź. Strasznie bojaźliwy. Stoi tam w słońcu tak, że go nie widać. Przepalony jest obraz w tamtym miejscu. Bardzo jasno. Biedak nie dość, że się nie przybliża, to się jeszcze oddala. A jak wstanę i zacznę wracać, to pewnie <laughs> będzie szedł w dół. Pies się poddał, ale nie zdziwię się, jak go jeszcze spotkam gdzieś niżej. A może sobie wejdźmy w te liściaste zadrzewienia, bo tutaj mamy też dosyć mokry teren. No i tutaj większa szansa jest na gałązki właśnie drzew liściastych. To tak ostatnia szansa jeszcze rzutem na taśmę przed wyjściem z lasu na czarki. Choć w sumie nawet na smardzowate można by było w tego typu lasku jak ten liczyć. Natomiast może niekoniecznie w tego typu lesie, w którym się znajduję. Mam na myśli górzysty las, taki właśnie z zacienionymi miejscami. Większe szanse by były na bardziej płaskim terenie, lepiej doświetlonym, o tej porze roku mam na myśli oczywiście. Ale kto wie, w sumie dopiero marzec, więc jeszcze jest czas na tego typu grzyby.
Jednak najwyraźniej będzie to bezgrzybowy wypad. Nie pierwszy i nie ostatni mój bezgrzybowy wypad, ale mam nadzieję, że aż tak bardzo to wam nie przeszkadza. No cóż, cudów nie zdziałamy, a ja jednak wolę podelektować się lasem, niż za wszelką cenę szukać jakichś pojedynczych owocników. Zobaczcie jeszcze, jak to cudownie wygląda okolica.
Ten słoneczny, ciepły stosunkowo dzień. Cały nadchodzący tydzień taki ma być, jak już mówiłem. Więc zakładam, że niedługo znów wyruszę na kolejną leśną wędrówkę. Być może tym razem grzybową. Pan biegacz wraca szczęśliwie.
Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.